Cześć, witam Was bardzo serdecznie, a to odcinek specjalny z okazji Dnia Dziecka. Głupio to brzmi, nie wiem, po prostu taki odcinek specjalny. A to, że dzisiaj jest Dzień Dziecka, to tylko tak nieważne. O, my znajdujemy się teraz w mojej fortecy, którą zbudowałem. O, nastał świt. Ja, jak widzicie, jestem przeklęty, ponieważ rozwaliłem łóżko, idąc spać. Niestety. I chyba dopóki nie zginę, będę przeklęty, więc zabiję się szybko. Dobra, teraz skoczę z jakiejś wysokości, żeby... O, dobra jest. Odrodziliśmy się tu. To jest taka moja forteca mała. I tutaj będziemy ten odcinek kręcić z wykorzystaniem mojego moda Nexus oraz tam innych, których nie muszę wymieniać, bo głównie tu chodzi o Nexusa. I tak, jeśli ktoś nie wie, co to ten mod na Nexusa, to Nexus to jest takie jakby pudełko. O to, co tu. I normalnie moby atakują w nocy i chcą się dostać, zniszczyć to pudełko. My musimy bronić swojej fortecy, ponieważ one ją rozwalają. Przed chwilą kręciłem ten odcinek, ale tak jak zwykle był trochę za długi i nie mogłem go wstawić. Więc tak, trochę już jest to porozwalone. Trochę poużywana ta twierdza, sam ją budowałem. No, ona ma dość dobry system obronny. Ma też monitoring. I tak, no to co? Jesteśmy w sumie gotowi. Włączę sobie już. I tak, zaczynamy. Już zaczynają nas powinny zacząć nas atakować moby. Tutaj widzę, że pewnie tędy się potwory dostały do mojego Nexusa. Kiedy ja byłem w podziemiach, wychodzę. Ja byłem tam na błoniach zamku. Wychodzę. A tu kurde mój Nexus traci życie. Ma już bardzo mało. No, tam już ginął. Zobaczymy sobie tutaj spokojnie. O, tutaj już mi jakiś ginął. Zostawimy na tym. No i co? Idziemy na górę wieży. Albowiem trzeba zwalczać potwory.
Dobra. Tu już idą. Widziałem cię. Nie schowasz się przede mną. O fuck. Jak widzicie, jak wejdą na te płytki naciskowe, wtedy wystrzeliwuje w nich właśnie taka piorunowa strzała. Giń, pająku. Aha. No i teraz. Kurde, mnie to też zaczęło bić. Chociaż mam uranium ten. O fuck, jak oni się dostali? O nie. Przecież tutaj były żelazne... Wybili żelazne drzwi. Teraz będą tędy włazić. Pewnie jak byłem tam na błoniach i walczyłem, tędy się dostali tutaj. Tutaj sobie taką wieżę zrobili, a tutaj dziurę jeszcze w murze. Pamiętam, że wyłupali. I tak sobie włazili. Skubańce. O fuck, jest. Nie, nie pal mi drewna. Drewno to mi się tutaj przyda. O, dobra. O fuck. No, pająki już idą. Jak widzicie, niezłe efekty specjalne. Ale lepiej to będzie z murów wyglądało. Dobra, a teraz na hardcora! Woohoo! Dobra, idziemy. A, tu se podkop zrobili. O fuck, creeper. O nie, to był uranium creeper. One są najmocniejsze. O fuck, a ja nie zrobiłem save'a tego. Mapki. O fuck, zaraz mi opanują twierdzę. Żal, zobaczcie, co z niej zostało. Fuck. Zaraz mój Nexus zacznie tracić życie. Muszę tam iść. Zaraz potwory mi zaczną niszczyć Nexusa. Oh, fuck. <gasps> O, już myślałam, że Nexus mi zniknął. O nie. Muszę naprawić tutaj to wszystko. Nie będzie wejścia na razie. Jak? <laughs> Nie, to już muszę wstawić, bo twierdza jest maksymalnie rozwalona. O żal, giń.
Ale lagi. Trzeba będzie bronić to, co zostało z tej twierdzy. Ha. Kurde, po co ja szłem na hardcora? No ale przynajmniej moje te, które bronią strzałami, zostały. Jak, ile itemów, to one mi tak pewnie lagują. Mieczyk uraniowy jest bardzo dobry, za jednym uderzeniem każdego zabije. O. I wygraliśmy ten level. O, jak to rozwaliło dyspenser. Ile strzał zostało. O, fuck. O, na szczęście udało nam się ten. Teraz jest przerwa, więc naprawimy sobie szybko twierdzę. Przynajmniej trochę tutaj naprawimy. O, fuck, ale to wygląda. Nie, no ludzie. To było takie zajebiste na początku, takie olbrzymie, a teraz to na serio ruiny są. Ale nie, fajne, fajne, ładnie wyglądają te ruiny. Szczerze, ładnie, no. Tutaj będzie trochę trzeba naprawić, ale to nic. Się naprawi. O, dobra. To się wywali. Dobra, i tu są strzały. To się napełni. Ale jakie to mocne było. Ha, to było wprost genialne. Dobra, parę szkieł nie będzie, ale co tam. Ważne, żeby ta forteca nadal pełniła swoje funkcje te obronne. Tutaj dorobimy ten mury, żeby im nie było tak łatwo tutaj się dostać. Tutaj też zrobimy dispensery. O. Hop.
Ach, ale to będzie rozpierdziel zaraz. Ło. Nie, no ten mod to normalnie mod do niezapomnienia. Normalnie takiego modu chyba nikt nie zapomni, jak raz w niego zagra. To jest genialne. Dobra, jak tutaj trzeba odbudować mury. Przynajmniej kawałek, bo tutaj nie będę odbudowywał tak jak było. Bo było zajebiście, a teraz to jest jakieś gówno za przeproszeniem. No ale ja tam lubię ruiny, ładnie zawsze wyglądają. Historię też lubię. Więc w sumie nie wiem, co historia ma do Minecrafta, ale okej. <laughs> Tak. <laughs> Tutaj widzę, że świnie budujące były, bo tam są takie świnie pigmeny, jakby takie zombie, które budują. Wiem, trochę dziwne, ale tak jest. Tutaj jakby już się dostali, to tutaj też, żeby nie było za łatwo. Też się da tutaj dispenserki, bo czemu nie? Zawsze lepiej tak, niż nijak, niż w ogóle. Hop. Dobra, teraz naładujemy broń. Dobra. Myślę, że zaraz będziemy gotowi do przyjęcia kolejnego ataku. Dobra, jeszcze te dwa. O. I myślę, że przyjmiemy już kolejną tą falę, bo to po prostu naprawa tego tak dokładnie, jeszcze jakieś tam może dodatki czy coś, to potrwa normalnie naprawdę dużo czasu. Wiem, ja to budowałem w mało, krótko, ale naprawa jeszcze, żeby to było tak samo zajebiście, tutaj parę kamer mi zdmuchnęło. To po prostu, no, tu odbiornik mi też zdmuchnęło, bo był ustawiony pewnie na tym, co zostało zniszczone. No i tak dalej po prostu. Dobrze, myślę, że to jest gotowe, że z takim tym chyba sobie poradzimy. Nie będzie to najlepszy sprzęt, bo najlepszy był wtedy, ale zawsze będzie. A tutaj dokończę dokładać.
I dobra. Myślę, że możemy już rozpocząć. A nie, nie możemy. Tutaj skubańce zrobiły. A to skubane, no. Tutaj też mi porozwalały. Dobra, tak, już bez głębszego tam naprawiania. I startujemy. Tak, uruchomiło się. Idą pierwsi klienci. Dobra, to pójdę tutaj na dół. O fuck, uważaj na płytki. Na dole to mam przerąbane. Jeszcze... Nie, jeszcze by się przydało tam. A już mi dzwoni, że mam kończyć. Fuck. Dobra, tutaj porozświetlać. Jeszcze by się przydało, bo te wszystkie świeczki, co tu miałem, to mi sprzątnęło. Dobra. To myślę, że to by było już na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik się Wam spodobał, specjał, to nie zapomnijcie dać komentarza, ocenić filmiku, możecie dodać do ulubionych, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Możecie zasubskrybować mój kanał. Myślę, że zrobię jeszcze drugą część, drugi part tego filmiku, więc tak, do zobaczenia w drugim parcie filmiku. Cześć, pa i na.